Cześć! Dzisiaj taki specjalny, nietypowy odcinek, w którym chciałem powiedzieć o płytach, o których nie będę mówił. Przygotowując listę płyt do programu sześćdziesiąt na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt w ramach kanału Historia Winylem Pisana, no musiałem jednak dokonać pewnych cięć i w tej sześćdziesiątce płyt, sześćdziesięciu wykonawców nie znalazło się kilka takich, które osobiście naprawdę lubię, cenię i naprawdę uważam, że są też znaczące dla polskiego rocka. W związku z tym dzisiaj chciałem was tych, wam dziesięć z tych płyt króciutko przedstawić. Zapraszam. Numer dziesięć na liście to jest Zalewski i jego płyta Złoto. Od razu uprzedzę, że ta kolejność tak naprawdę wynika z dat wydania tych płyt. Ta płyta została wydana w roku dwa tysiące szesnastym, ale jednocześnie rzeczywiście tak się jakoś ułożyły te daty, że im kolejna płyta, tym bardziej ją jakoś lubię. Ale wracając do Zalewskiego. Sam Zalewski to jest dosyć ciekawa postać, dlatego że facet wygrał drugą edycję Idola bodajże w dwa tysiące drugim roku, wydał płytę Zalew i zniknął. Natomiast po dziesięciu latach wrócił ze swoją solową płytą Zelik, która jeszcze nie do końca według mnie poda-, pokazywała jego możliwości, no a potem właśnie w dwa tysiące szesnastym wydał płytę Złoto. I dla mnie na tej płycie Zalewski pokazał wszystko, co najlepszego mógł pokazać. Każdy numer na tej płycie ma jakąś treść, każdy numer ma ciekawą formę, jest tutaj dużo różnorodnej muzyki. Dla mnie takim najlepszym numerem to jest Luka, bardzo zwarty, taki rytmiczny, fan, fan, z funkowym groovem kawałek, ale cała płyta naprawdę jest, jest czymś, czymś fajnym, y, poważnym i takim zwartym sobie. A kiedy jeszcze weźmiemy pod uwagę, że Zalewski, tak wynika z opisu płyty, to jest druga strona, mogę pokazać, o, kopertka. Jak wynika z opisu płyty, Zalewski ją nagrał w całości sam, to śmiało mogę stwierdzić, że jest to aktualnie jeden z najzdolniejszych facetów, muzyków na polskiej scenie w ogóle rozrywkowej. Sam tego dowodzi, grając tak zwane one-man show, gdzie zapętla poszczególne instrumenty, perkusję, bas, gitary i do tego śpiewa. No i fakt, że to on jest głównym autorem ostatniego singla w ramach projektu Męskie Granie Początek, który szczerze mówiąc jest chyba najlepszym singlem z tego projektu. Zalewski, Złoto dwa tysiące szesnaście, gorąco polecam.
Luka, po tobie nawet dziurawy mam cień. Noc w noc chodzę po wietrze, czym by cię tu zapomnieć.
Proszę cię, bądź cicho i chodź.
Numer dziewięć na tej mojej liście to jest płyta Korteza. Płyta o tytule Oficjalny Bootleg. Jest to płyta koncertowa. Dlaczego akurat ta płyta? No, Kortez trochę tak jak Zalewski Podsiadło, zresztą nieprzypadkowo teraz to jest takich trzech tenorów polskiego niezależnego grania. No, wszedł absolutnym przebojem na polską scenę. Jego płyta Boomerang, a potem suplement do tej płyty stał się od razu hitem. Świetnie się sprzedawały, numery z tej płyty od razu trafiły na, na listy przebojów. Natomiast aranżacje na tamtych płytach są bardzo skromne, bardzo oszczędne. Kortez pokazuje się tam jako taki bardzo wycofany introwertyk, który celnie potrafi śpiewać o swoich głębokich emocjach, przeżyciach, ale dość skromnie to budowuje muzycznie. Na tej płycie jest pokazany pełen potencjał tych utworów. Są to oczywiście też utwory krótkie, ale jest parę naprawdę fajnie wydłużonych, rozciągniętych, w których zespół Korteza nie boi się grać. Takim moim ulubionym to są Kominy, które w pewnym momencie mają partie solowe, gdzie klawisze grają pod rytm jak z Light My Fire Doorsów i robi to naprawdę fajne wrażenie. Płyta w ogóle jest bardzo ładnie wydana i to jest też bardzo ciekawe, że ta płyta wyszła jedynie na winylu. No tu nawet pokażę, proszę bardzo, zdjęcia. Bardzo ładna taka kopertka. Płyta wyszła tylko na winylu i tylko w sieci, także nie kupicie jej na C D. Możecie ją kupić na winylu albo posłuchać w portalach streamingowych. Naprawdę warto, jest to naprawdę kawał dobrej muzyki. Bardzo fajnie rozciągnięte numery i, co też jest rzadkość, Kortez, który potrafi jednak być dowcipny, z dystansem i otwarty dla swoich fanów. Kortez, oficjalny bootleg, dwa tysiące szesnasty rok. Polecam. Numer osiem. Kolejny facet, kolejne odkrycie ostatnich lat, chociaż nie wszyscy wiedzą czemu, czyli Organek. I jego debiutancka płyta Głupi. Przyznam szczerze, że miałem dylemat, czy ta płyta, czy jednak druga, ale zdecydował jeden fakt. Ta płyta na winylu brzmi znacznie lepiej. Niestety druga płyta Czarna Madonna jest jakoś przedziwnie źle zrobiona i po prostu na winylu nie brzmi. Ale Głównym powodem nie jest to, jak brzmi ta płyta, ale to, że gdy posłuchałem tej płyty po raz pierwszy, pomyślałem sobie, kurczę, wreszcie ktoś nie boi się grać. Wreszcie utwór to nie jest tylko podkład do tekstu, ale to jest również muzyka. Szczególnie słychać to w kawałku Nie lubię. Że akurat może tekst jest dla mnie trochę nietrafiony, ale muzycznie to, co tam się dzieje, te klawisze, a potem to takie nietypowe solo na perkusji robią naprawdę dla mnie duże wrażenie. Sam Organek to też ciekawa postać, dlatego że on nie był, nie jest debiutantem na scenie muzycznej. Wcześniej współtworzył zespół Sofa, z którym w dwa tysiące siódmym roku y, nawet dostali Fryderyka. Natomiast tak sam przyznaję, no w nim zawsze się działa taka, taka, taki stary rock and roll, taka, takie granie gdzieś tam z pogranicza y, Teksasu i, i Meksyku. Ostatnio, w ostatnich latach przypomniane przez Jacka White'a, no i po prostu stwierdził, że, że chce grać taką muzykę. Wziął chłopaków z zespołu, perkusistę, gitarzystę, tutaj zresztą są na zdjęciu, i razem stworzyli projekt. Ta płyta naprawdę mnie kopnęła, naprawdę jest tutaj dużo fajnego takiego grania, gdzie jakby się Chuck Berry spotkał z Sex Pistols. Organek głupi, dwa tysiące czternasty rok, serdecznie polecam. Numer osiem. Mela Koteluk i płyta Spadochrony z roku dwa tysiące dwunastego. Prawdą jest, że gdybym nie miał, nie wymienił żadnej płyty kobiety w tym zestawie, to może byłoby trochę nieładne, ale to nie jest powód, dla którego tą płytę wyróżniłem. Ja tą płytę po prostu bardzo lubię. Lubię ją za to, że to jest płyta bardzo taka lekka, ale też rytmiczna. Bardzo fajne są, bardzo fajne są te, te, te melodie y, akustyczne. Zresztą ulotna, melodia ulotna to jest jeden z przebojów z tej płyty, który o dziwo właśnie znalazł się w y, playlistach stacji rockowych. Na początku mnie to dziwiło, ale rzeczywiście jest coś w tym takiego rockowego, może nie w brzmieniu, a bardziej w dynamice i, i w niezależności. To, co oczywiście też zwróciło moją uwagę, to to, że, że Mela za tą płytę dostała dwie nagrody w kategorii y, debiut roku i płyta roku, i artysta roku, czyli dwa Fryderyki. I to też pomyślałem sobie, wow, no jeśli ktoś na dzień dobry dostaje dwa takie wyróżnienia, to z choinki się nie ukurwać. Sięgnąłem po tą płytę i rzeczywiście się nie zawiodłem. Dużo ciekawych akustycznych brzmień, fajnych, bardzo fajnie grająca perkusja, tak rytmicznie, wyraziście, ale też nienachalnie.
i bardzo dużo kobiecych emocji, których w naszym męskim świecie często brakuje. Spadochrony Mela Koteluk. Zachęcam.
Smaruję usta miodem, włosy upinam w kok. Mówili w domu o mnie, wiatr na pogodę, dziś spokój dogania mnie.